Wystawa tutaj to już szósta wystawa skierowana do od najmłodszego odbiorcy, ale nie tylko. Powstała przy współudziale dzieci oraz artystów. Punktem wyjścia uczyniliśmy słowo tutaj. Podczas warsztatu powstały bardzo różnorodne prace i została uwolniona niesamowita energia twórcza. W ramach wystawy pokazujemy haft w przestrzeni, haft tradycyjny, pokazujemy filmy wideo, słuchowiska, instalacje.
I live in a magical world, in a magical world, in a magical world.
Nazywam się Asia Bronisławska, nazywają też mnie AsiMina. Wspólnie z bratem Wojciechem Kucharczykiem na wystawę tutaj przygotowaliśmy słuchowisko na podstawie tekstów Jana Wojciechowskiego Nowych Legend Miejskich. Kilkakrotnie już mówiłam o sobie, że jestem wampirem, który pije krew dzieci i młodzieży. Każde spotkanie z dziećmi jest dla mnie szalenie inspirujące. Podejrzewam, że bardziej dla mnie niż dla nich, niestety.
Projekt w założeniu ma charakter integracyjny, łączący różne punkty widzenia, doświadczenia, perspektywy. Finisaż wystawy odbędzie się w sobotę dwudziestego dziewiątego września o godzinie siedemnastej i wtedy będziemy rozmawiać o edukacji twórczej dzieci i o życiu artystycznym najmłodszych. Zapraszam serdecznie.
In a magical world, in a magical world.